Witam, chciałam Wam dzisiaj zaprezentować mój strój dnia weselny typowo. Teraz mam na sobie marynarkę, ponieważ w kościele trochę się wstydzę pokazywać zbytnio swoje wdzięki, ale wygląda to tak. Marynarka jest zwykła, czarna, dopasowana. Sukienka, marynarka jest firmy Stefanek, coś takiego. Sukienka z angielskiej firmy T F N C, nie znam takiej, powiem szczerze, pierwszy raz widzę na oczy. Buty z New Looka, z teraźniejszej kolekcji za niecałe dwadzieścia funtów. Ona jest tak naprawdę krótka bardzo, ta sukienka, ale nie czuję się nago, bo mamy tak puszczony tiul. To jest taki odcień łososiowy wpada-, wpadający w pomarańcz, a teraz może dodatki. Tutaj mam bransoletkę srebrną, przywiezioną z Maroka od mamy. Standardowo obrączka i pierścionek zaręczynowy, paznokcie taki French, powiedzmy, że z końcówkami pomarańczu i takie kolczyki z bazarku gdzieś za osiem złotych. Makijaż delikatny. To by było wszystko. I dajcie znać, czy Wam się podobało, czy może nie. Jeszcze torebka pożyczona od siostry, ale y, powiedzmy, że jest z jakiegoś second handu skórzana. To by było wszystko. Dajcie znać, czy się podobało. Pa!